W tym odcinku postanowiłem zbudować droidekę w Lego, ale zanim przejdziemy dalej, mam do Ciebie pewną prośbę. Jeśli podobają Wam się moje materiały, proszę, zasubskrybujcie. Dla Was to tylko jedno kliknięcie, a dla mnie coś naprawdę ważnego. Już niedługo szykuję dla Was dość sporo budowli. Jeśli to zrobiliście, to dziękuję. Wracając, żeby zbudować podstawę naszego droida, potrzebujemy tych elementów. Droideki potrafią zwijać się w kulę i toczyć z dużą prędkością. Ten tryb transportu był tak charakterystyczny, że stał się jednym z najbardziej rozpoznawalnych gadżetów droidów w całej sadze. Takim sposobem ukończyliśmy podstawę naszej droideki, a teraz z tych elementów zbudujemy tułów. Jako jedyne z nielicznych droidów bojowych droideki używały osobistych tarcz energetycznych, które skutecznie blokowały blastery, a nawet miecze świetlne, dlatego Jedi tak bardzo się ich obawiali. Każda droideka miała dwa szybkopalne blastery, co dawało im ogromną siłę ognia, zwłaszcza w połączeniu z tarczą. To jest nasz efekt końcowy. Koniecznie dajcie znać, co o nim myślicie. Do zobaczenia!